Dobra, jest czwarty październik, dwudziesta trzecia trzydzieści jeden i ten śmieszny znaczek, który narysowałem z pierwszej próby, będzie mnie motywował przez następne pięć lat, żeby osiągnąć swój życiowy sukces. Może wygląda to i brzmi śmiesznie, szczególnie jeśli znajdziesz to przed y, moim sukcesem, ale y, póki co to jest mój dobytek. Trochę pająków, trochę śmieci. Na, na ten moment chcę, żeby taki stał w moim garażu i mieć już jakieś fajne mieszkanie. Więc jeśli to oglądasz za pięć lat, liczę, że yy, siedzi obok ciebie ktoś, kto cię kocha i gratuluje ci twojego sukcesu, który właśnie teraz świętujesz, więc do zobaczenia za parę lat.
Moi drodzy, siemano. Dzisiaj jest czwartego lipca dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli za trzy miesiące mija pięć lat do tamtego filmiku, a ja chciałem wam powiedzieć, że chyba się udało, ponieważ przed moim domem właśnie stoi mój wymarzony samochód, który zaraz wam pokażę. Nie jestem co prawda milionerem, natomiast mam swoje mieszkanie, e, jeżdżę swoim wymarzonym samochodem, który dzisiaj zarejestrowałem. E, jest to coś niesamowitego. E, pająków oczywiście już tutaj nie ma, wiele rzeczy zmieniło się od tamtego czasu, natomiast jedno się nie zmieniło, a mianowicie to, że ten znak przez pięć ostatnich lat śnił mi się po nocach. Moi drodzy, ciężko mi uwierzyć, natomiast na moim placu pod domem rodzinnym stoi <laughs> Rolls-Royce Ghost i jest to samochód zarejestrowany na rybnickie blachy, czyli tu, gdzie mieszkam, tu, gdzie tworzyła się cała Arachnohobbia i dalej w to nie dowierzam. Spójrzcie tylko na to. czwartego lipca dwa tysiące dwudziesty piąty rok i ten widok stał się rzeczywistością. Bardzo podziękować za całe wsparcie. Mierzcie wysoko i spełniajcie swoje marzenia, bo o to w życiu chodzi. Ja swoje właśnie spełniłem.